Jak bardzo rynek pracy może nas zaskoczyć, jak bardzo potrafi być zmienny i jak bardzo wciąż potrzebujemy doszkalania się i zmian kwalifikacji. O tym przekonaliśmy się chyba wszyscy w czasie pandemii koronawirusa. To trudny czas i dla pracowników, i dla pracodawców, ale nie beznadziejny. I utracie pracy można wciąż zapobiegać. W jaki sposób i skąd wziąć na to pieniądze?
Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia.
Zostań w domu. Hasło, które wybrzmiało po raz pierwszy w marcu 2020 roku, było dla wszystkich sygnałem do dbania o własne zdrowie i życie, ale także zmieniło naszą rzeczywistość. Zamknięte galerie, restauracje i siłownie, nauka tylko w domu, praca zdalna. Za to szpitale i placówki medyczne na pełnych obrotach. Rynek pracy stał się nie tylko trudny, ale też nieprzewidywalny, a miejsca pracy zagrożone lub odwrotnie, w niektórych branżach ze szczególnymi brakami.
Na pierwszym miejscu wymieniłbym zawody związane z branżą medyczną, a więc to są lekarze, pielęgniarki, położne, masażyści, fizjoterapeuci.
Kolejną deficytową grupą są specjaliści w branży IT czy transportowej. Można było czekać na pomoc, można też było szukać rozwiązań samemu. Tak się stało w tym hotelu w Elgiszewie. Nie można było przyjąć gości, trzeba było do gości dotrzeć.
Ta jakość, goście za nią tęsknili i zawsze tutaj gdzieś tam próbowali tych naszych smaków. Stwierdziliśmy na podstawie tego, że te smaki, które gdzieś tam u nas występują, warto byłoby z nimi dotrzeć właśnie do tego naszego gościa, który no, przez zamknięcie naszych hoteli, restauracji nie mógł nas odwiedzać, tak? Więc tym kierunkiem właśnie tutaj stwierdziliśmy, że taka mobilna, obwoźna sprzedaż, ona będzie jak najbardziej wskazana.
Pracodawcy sami ruszali do działania, ale też wielu wsparcie dostało. Tylko w Toruniu w ramach tarczy antykryzysowej prawie 130 milionów złotych od 2020 roku.
Jest to na pewno bardzo duże wsparcie i to spowodowało, że nie było tak dużej likwidacji miejsc pracy, jakiej się spodziewaliśmy.
Ponad 63 tysiące bezrobotnych w regionie i ta liczba od kilku miesięcy spada. Nie tylko pandemia wywołuje na rynku pracy problemy.
Jednym z problemów rynku pracy w regionie jest niekorzystna struktura wykształcenia pracowników. Jesteśmy trzecim województwem z największym udziałem osób o wykształceniu poniżej średniego I również z deficytem osób z wykształceniem wyższych w porównaniu do średniej. To później rzutuje na kolejne problemy jakby związane z rynkiem pracy, ponieważ te osoby z wykształceniem wyższym jakby są tymi najbardziej aktywnymi na rynku pracy, również takimi, którzy mogą liczyć na najwyższe wynagrodzenie.
A to oznacza, że warto inwestować w kształcenie, także w dorosłym życiu. Krajowy Fundusz Szkoleniowy jest odpowiedzią na tę potrzebę. To pieniądze, po które mogą sięgnąć pracodawcy. Pieniądze, które służą nauce.
Ciekawy, niepewny, zaskakujący, nieprzewidywalny. Jak by pan określił dzisiejszy rynek pracy?
Rynek pracy z pewnością zawsze jest zaskakujący i nieprzewidywalny. Zresztą jest to twór bardzo żywy. I generalnie patrząc na rynek pracy, bo jest to specyficzny rynek, mamy tutaj spotkanie podaży i popytu, a tak naprawdę tym, co wymieniamy na tym rynku, jest praca. Praca świadczona przez ludzi. Na tym rynku zachodzą cały czas procesy dostosowawcze, cały czas podaż, jak wiemy, kreuje popyt. Te elementy tutaj są jakby uzgadniane i stąd też jest to zawsze dynamiczne zjawisko.
Czyli zawsze żyjemy w ciekawych czasach, jeśli chodzi o pracę?
Tak, myślę, że zawsze. Nawet jeżeli mamy sytuację, nie wiem, rynków zrównoważonych, tam cały czas zachodzą pewne procesy, albo w sytuacji, tak jak u nas jest w regionie, gdzie to bezrobocie jeszcze troszeczkę, jakby nie spojrzeć, występuje, również jest ciekawie.
Trochę mnie pan zasmucił, bo myślałam, że czasy pandemiczne powiemy, że są wyjątkowo ciekawe, wyjątkowo zaskakujące, wyjątkowo niepewne.
Mhm. Znaczy, no jak to stare chińskie przysłowie mówi, obyś żył w ciekawych czasach. Jest to oczywiście wydźwięk tego przysłowia nie jest może super pozytywny, ale sama pandemia, szczególnie, że teraz obserwujemy już mocne wejście czwartej fali, było, czy jest zjawiskiem, które zaburza nam pewne relacje na tym rynku pracy. Ja może wrócę pamięcią do marca zeszłego roku, do kwietnia zeszłego roku, kiedy ogłoszono pandemię, kiedy tak naprawdę ta pandemia zaczęła mocno wpływać. Pojawiły się lockdowny, czyli pewne branże, czy wręcz w pewnym momencie w ogóle przedsiębiorstwa przestały funkcjonować, tak? Przestały, miały po prostu wycofać się, tak, żeby nam pandemia po prostu tutaj nie rosła.
I wtedy tak naprawdę możemy powiedzieć, że był i ciekawy ten rynek, i nieprzewidywalny, i zaskakujący, bo my tej sytuacji nie mieliśmy jeszcze nigdy. Czego się wtedy instytucje rynku pracy bały?
Bardzo obawialiśmy się bardzo dużego, nagłego wzrostu liczby osób bezrobotnych. Przedsiębiorstwa, które nie funkcjonują, nie zarabiają. Jeżeli nie zarabiają, nie są w stanie utrzymać swoich pracowników, zwalniają ich i w tym momencie takie osoby zasilają rzeszę osób bezrobotnych. Całe szczęście tarcze antykryzysowe, różnego rodzaju ustawy, specustawy, które zostały wprowadzone w tamtym okresie, Już teraz możemy to z całą pewnością powiedzieć, bardzo mocno chroniły rynek pracy.
Czyli ten najczarniejszy scenariusz się nie spełnił. A jaki był ten najczarniejszy scenariusz?
Trudno było generalnie coś przewidywać, dlatego że tak jak pani wspomniała, my nie spotkaliśmy się jeszcze z taką sytuacją, żeby pandemia w skali globalnej, tak, w skali całej Ziemi, oczywiście dotykająca również Polskę i nasz region, w jakiś sposób może realnie wpłynąć. Okazało się, że baliśmy się właśnie powtórki schematów, powiedzmy sobie z 2012 roku, powiedzmy, kiedy rejestrowaliśmy potężne bezrobocie na poziomie nawet 20, ponad 20%. Więc tak, było, myślę, że jak najbardziej było.
Było takie zagrożenie.
Oczywiście teraz mamy wiedzę, którą mamy teraz, natomiast w marcu, kwietniu zeszłego roku tej wiedzy nie mieliśmy i naprawdę obawa była duża.
64 tysiące osób bezrobotnych w tej chwili w Kujawsko-Pomorskim mamy na rynku pracy. To dużo czy mało?
Myślę, że z punktu widzenia naszego regionu nie jest to zły wskaźnik. Dla porównania w sierpniu zeszłego roku, bo te dane, o których pani mówi, to są dane już za wrzesień, takich osób było 2000 więcej. Dla porównania tego roku pandemicznego, w zasadzie września zeszłego roku, kiedy mieliśmy naprawdę dużo trudniejszą sytuację, tych osób było ponad 7200 więcej niż teraz. Więc widzimy, że ta dynamika jest w dobrym kierunku, że liczba osób bezrobotnych cały czas spada. To też jakby też odnosząc tą liczbę do czasów sprzed pandemii, jakby, czyli do roku 2019, my zamykaliśmy rok 2019 liczbą około 60 tysięcy osób bezrobotnych. Czyli widzimy, że w zasadzie dochodzimy do tego momentu sprzed pandemii.
Są takie miejsca w regionie, jak na przykład Bydgoszcz, powiat bydgoski, gdzie stopa bezrobocia jest na poziomie 3, trochę powyżej 3%. To jest stopa na takim poziomie właściwie błędu statystycznego. To znaczy, że rynek pracy, oprócz tego, że jest nieprzewidywalny i ciekawy, jest w bardzo dobrej teraz sytuacji?
Tak, no tutaj jakby zupełnie sytuację optymalną mamy właśnie faktycznie w Bydgoszczy, gdzie mamy właśnie 3,2% i Toruń 4,1%. To są w zasadzie rynki, które są, jak my to nazywamy, zrównoważone. Czyli tam są jakby, trzeba powiedzieć, że liczba osób bezrobotnych nigdy nie spadnie do zera. Zawsze jest taki poziom tak zwanego bezrobocia frykcyjnego, czyli takiego naturalnego bezrobocia. Część osób zmienia swoją pracę, na przykład z lepszej na jeszcze lepszą. W związku z tym oni przez pewien czas pozostają w tym, powiedzmy sobie, w tej grupie osób bezrobotnych.
Część nie chce pracować, albo nigdy nie będzie pracować, pewnie też są w tej grupie.
Też prawda, też prawda. Natomiast mamy też, oprócz Torunia i Bydgoszczy, mamy też powiaty, w których w zasadzie to bezrobocie jest już dwucyfrowe. Takich powiatów mamy bodajże 14, licząc we wrześniu tego roku.
I to jest południowy wschód województwa.
Tak jest, między innymi.
Mhm.
Więc tutaj po prostu mamy pewne takie obszary, gdzie myślę, że jeszcze cały czas jest co robić, jeśli chodzi o kwestię bezrobocia.
Czego oczekujemy w najbliższym czasie na rynku pracy? Czy znów czekamy na to, co się wydarzy i po prostu obserwujemy?
Zawsze obserwujemy.
Obserwujemy, przewidujemy i działamy, zanim wydarzy się kryzys. Nauka, zmiana lub rozszerzanie kwalifikacji będą zawsze dobrym rozwiązaniem.
Krajowy Fundusz Szkoleniowy ma odpowiadać na realne potrzeby szkoleniowe rynku pracy, każdego roku inne. Jak działa ten instrument? Zobaczmy.
Krajowy Fundusz Szkoleniowy to instrument rynku pracy, który ma wspierać szeroko pojętą naukę, szkolenia, studia podyplomowe, kursy, wszystko co wzmocni kwalifikacje i wiedzę pracowników, ale i samych pracodawców, bo także oni mogą uczyć się i korzystać z tego wsparcia.
Minister do spraw pracy co roku ustala katalog pewnych priorytetów, w ramach których pierwszeństwo otrzymują pewne grupy osób chcących podnosić swoje kwalifikacje, więc jest to instrument dosyć elastyczny. Co roku te priorytety się zmieniają, są dostosowywane do sytuacji na rynku pracy. W tym roku na przykład pierwszeństwem było objęcie pracodawcy, którzy byli dotknięci w jakikolwiek sposób restrykcjami czy ograniczeniami wynikającymi z pandemii COVID.
Mechanizm działania jest prosty. To pracodawcy i przedsiębiorcy zasilają Fundusz Pracy, z którego potem mogą czerpać. Bo to właśnie z Funduszu Pracy finansowany jest Krajowy Fundusz Szkoleniowy. W Kujawsko-Pomorskim to około 15 milionów złotych rocznie. Dysponentem tych pieniędzy są powiatowe urzędy pracy i to do nich należy się zwrócić po wsparcie.
Jeśli jesteś pracodawcą, możesz składać wniosek do Powiatowego Urzędu Pracy o dofinansowanie kursów i szkoleń z Krajowego Funduszu Szkoleniowego w okresach, kiedy prowadzone są nabory, co oznacza, że pracodawca nie może złożyć wniosku w dowolnym czasie, tylko składa taki wniosek w okresie, kiedy Powiatowy Urząd Pracy ogłosi ogłoszenie o naborze. W wyznaczonym terminie należy taki wniosek przesłać lub dostarczyć osobiście do Powiatowego Urzędu Pracy wraz ze wszystkimi załącznikami, które są wymagane w ogłoszeniu.
KFS jest coraz bardziej popularny i pracodawcy coraz chętniej sięgają po te pieniądze. Przyprawione ze smakiem, wysmażone z elegancją i podane z pasją. Tak właśnie dzieje się w kuchni, gdy szef to prawdziwy miłośnik swojej pracy.
Od zawsze wiedziałem, co chcę w życiu robić, czyli gotować. To, co teraz robię, sprawia mi ogromną satysfakcję, widząc zadowolonych gości, którzy odwiedzają naszą restaurację. Czuję dużą satysfakcję z każdego wydanego talerza, z każdego uśmiechu naszych gości.
Tym trudniej było znaleźć sobie miejsce, gdy gości zabrakło.
Jak najbardziej obawy były.
Bo w takiej sytuacji obawiać się może każdy pracownik, nawet ten z kilkunastoletnim stażem, jak Bernadetta.
Troszkę baliśmy się o swoją pracę.
Restauracje i hotele zamknięte, nie ma gości i nie ma pracy. Ale nie tutaj. W Elgiszewie szefostwo bardzo szybko podjęło decyzję, żeby działać inaczej. Biznes nie znosi próżni. Postawili więc na sprzedaż mobilną.
Początkowo tutaj jakby sprzedaż odbywała się tylko i wyłącznie na naszych takich produktach typu sery, typu gdzieś jakieś wędliny słoikowe, smalce, to zawsze u nas było dostępne w naszym hotelowym sklepiku. Poszerzyliśmy też to o takie wyroby jednogarnkowe, tak? Czyli przygotowywaliśmy jakieś specjalne dania, Pakowaliśmy je tutaj na miejscu w słoiki. No i w ten sposób właśnie gdzieś tam przygotowane produkty dostarczaliśmy do naszych gości.
Chłodnie wypełniły więc sery Gouda i parmezan. Te mogą leżakować i czekać na gości, ale nie takie.
Koryciński z kozieradką, z różnymi dodatkami, z czarnuszką, z papryką suszoną. Robimy też twaróg świeży, twaróg wędzony, no i sery świeże, które można posypywać w różnych ziołach.
Te trafiły prosto do klientów.
Początkowo to była taka dość <laughs> trudna praca, ponieważ to było dla nas coś zupełnie nowego i jakby coś, z czym pierwszy raz mieliśmy do czynienia.
Pomogły szkolenia. Z Krajowego Funduszu Szkoleniowego sfinansowano kurs sprzedaży mobilnej 17 pracownikom.
Szkolenie sprzedażowe, które miało miejsce, jak najbardziej ono wpłynęło na to, że jakby ta sprzedaż i jakby dodatkowe umiejętności naszej obsługi, naszych pracowników, no, powiększyły się.
A kurs przeszli nie tylko sprzedawcy, także szef kuchni, kucharze czy osoby produkujące sery i inne rarytasy.
Otworzyło to nam też bardzo horyzonty na to, co jeszcze możemy zrobić, aby ta sprzedaż wzrosła u nas.
Nam udało się zatrzymać wszystkich pracowników, nikt nie utracił swojego miejsca pracy. Na pewno szkolenia w jakiś sposób się przyczyniają do tego, żeby rozwinąć zespół i zaangażować ten zespół do szerszego jakby spojrzenia na dany biznes. Tak? To, że ktoś był do tej pory kelnerem czy kucharzem, nie oznacza, że nie może gdzieś poszerzyć swoich horyzontów, żeby spojrzeć troszeczkę na ten biznes hotelowy zupełnie z innej perspektywy. Całe życie się uczymy i to jakby tego się trzymam.
Zdobywanie nowych kwalifikacji, nowych umiejętności, a czasem nawet nowych zawodów to dziś nie wybór, to konieczność i tak się dzieje niezależnie od tego, jaki mamy rynek pracy. Ciekawy, zaskakujący, nieprzewidywalny czy niepewny.